Dzień dobry, słuchajcie, przechodzimy do kolejnego tematu. Dzisiaj będziemy mówić o czasach, kiedy w państwie polskim umiera Bolesław Chrobry. To jest rok 1025. Zaledwie, słuchajcie, 3 miesiące, około 3 miesięcy po koronacji, jako pierwszy król umiera i pozostawia władzę w rękach swojego syna. Ale okazuje się, że ta władza pozostawiona napotyka na dosyć duże problemy. Ponieważ tematem dzisiaj, zobaczcie co jest, kryzys i odbudowa państwa polskiego. Już mamy pewną sugestię, o czym będziemy mówić. Będziemy mówić o jakimś kryzysie, które to państwo przechodzi. Na stronie 175 macie ten temat. Będziemy mówić na pewno o kryzysie, o jego przyczynach, przebiegu tego kryzysu. No i już temat nam sugeruje też, że będziemy mówić o odbudowie państwa, czyli to będzie kolejny cel, jak doszło do odbudowy tej złej sytuacji, bo prawdopodobnie będzie zła, jeżeli mamy kryzys. Rzeczywiście, 1025 rok, Bolesław Chrobry umiera, władzę przejmuje młodszy syn, słuchajcie, Mieszko II. <clears throat> Mieszko II, żonaty z księżniczką, słuchajcie, Rychezą, jest to siostrzenica Ottona III. I nowy, słuchajcie, król, Mieszko II, początkowo kontynuuje politykę swojego ojca, Bolesława Chrobrego, a Bolesław Chrobry przecież no, dosyć silne państwo zostawił. I Mieszko II rzeczywiście dalej walczy z cesarstwem, słuchajcie, ale stara się jednocześnie wzmocnić państwo i wzmocnić Kościół, wzmocnić tą chrystianizację, która jest tak naprawdę bardzo młoda na naszych ziemiach. W związku z tym, że kontynuuje politykę ojca, to dokonuje też podbojów i wyrusza zarówno na zachód przeciwko cesarstwu niemieckiemu, ale wyrusza też na wschód przeciwko Rusi. I okazuje się, że obydwa te ataki, te kierunki są dla niego nieudane. W 1031 roku, czyli słuchajcie, 6 lat po przejęciu rządów, Mieszko traci Milsko i Łużyce, traci również Grody Czerwieńskie, czyli traci te tereny, które z wcześniejszej strony, tu mamy Milsko i Łużyce, tu mamy Grody Czerwieńskie, to co jego ojcu udało się przyłączyć. Mało tego, <clears throat> nie dość, że traci te tereny, to sytuację, te zamieszki w Polsce postanawia wykorzystać jego brat starszy, który się nazywa Bezprym. Bezprym, imię jest dosyć charakterystyczne, można rozłożyć je na dwie części. Bezprym, Bezprym jako pierwszy, primus, primo, czyli bez prawa pierwszeństwa do tronu. Bezprym jednak wykorzystuje tą słabość Mieszka II i przejmuje w państwie polskim władzę. Mieszko ucieka z kraju. Bezprym jednak nie napotyka się na akceptację społeczeństwa. W pewnym momencie rezygnuje z koronacji i uwaga, odsyła insygnia, czyli koronę, berło, jabłko, czyli symbole królewskie, odsyła do cesarza niemieckiego. To tak jakbyśmy to musieli zrozumieć, że oddaje władanie naszego państwa pod rządy niemieckie. No tracimy, słuchajcie, koronę. Wkrótce Bezprym zostaje zamordowany i Mieszko II wraca do kraju, ponownie obejmuje rządy, ale już w tym momencie nie ma korony w rękach, tak? Nie można powiedzieć, że nosi tak w sposób legalny tytuł królewski. Musi uznać zwierzchnictwo cesarza. Nie udało mu się już tutaj, słuchajcie, wzmocnić tego państwa. Umiera w 1034 roku. I po jego śmierci można powiedzieć, że państwo polskie jeszcze bardziej pogłębia się w takim właśnie kryzysie. Dochodzi do nawrotu pogaństwa, czyli ludność jednak nie zakorzeniła się w tym chrześcijaństwie, nie przyjęła tak uczciwie tego chrztu, wraca do tego pogaństwa. Odrywa się od Polski, słuchajcie, tutaj na mapę sobie zerkniecie, odrywa się od Polski, tutaj mamy Mazowsze, odrywa się też, słuchajcie, Pomorze i tracimy dosyć ważne te tereny. Co do Pomorza, słuchajcie, to chodzi o, żebyście dobrze zrozumieli, Pomorze Gdańskie. Pomorze Gdańskie się odrywa i odrywa się Mazowsze, czyli mamy złą sytuację. Jest powrót do pogaństwa, tak jak powiedziałam, tracimy część terenów. I tą sytuację, te zamieszki u nas wykorzystują Czesi. Czesi, którzy najeżdżają na nasze państwo, przede wszystkim najeżdżają na stolicę, na Gniezno. Grabią to Gniezno, pustoszą katedrę, wywożą relikwie świętego Wojciecha i dodatkowo jeszcze w czasie tego najazdu przyłączają do swoich terytoriów Śląsk. Zobaczcie, jaka jest zła sytuacja. Jak po śmierci Mieszka II, jak się źle dzieje. Co się takiego stało? Jeszcze raz. Mazowsze odchodzi, Pomorze Gdańskie, Śląsk zostaje zdobyty. Mamy coraz mniejsze państwo. Rzeczywiście mamy kryzys. Dodatkowo mamy sytuację, że Nawrót jest pogaństwa, a Kazimierz, który to wszystko przeżywa, który jest władcą naszych terenów, nie może być koronowany, bo przecież insygniów nie ma, one są w rękach niemieckich. I tak naprawdę, słuchajcie, państwo chyli się ku upadkowi, organizacja kościelna praktycznie nie istnieje i no, robi się coraz gorzej. I na tą sytuację spoglądają Niemcy, którym nie podoba się tak naprawdę, że coraz więcej do powiedzenia zaczynają mieć Czesi. Czesi, którzy podbijają nasze państwo, ale zabierają też Śląsk. I w tym momencie matka Kazimierza, właśnie ta księżna Rycheza, pomaga Kazimierzowi uzyskać pomoc niemiecką i Kazimierz na czele z 500 takimi ciężko zbrojnymi wojami wraca do kraju z taką potężną siłą, podbija państwo, wybiera sobie nową siedzibę, ponieważ w czasie tych podbojów zdobywa dwa tereny. Zdobywa Wielkopolskę i Małopolskę. Na swoją siedzibę wybierze sobie Kraków, dlatego że Gniezno jest zniszczone. W związku z tym dochodzi do sytuacji, kiedy to z Gniezna zostaje przeniesiona stolica do Krakowa, rok 1039. Następnie te podboje dalej tutaj rozwija. Po kilku latach odzyskuje, słuchajcie, Mazowsze, odzyskuje Pomorze Gdańskie i udaje mu się odebrać Czechom Śląsk. Czyli to, co wcześniej zostało utracone, teraz powolutku zostaje odbudowywane. Powoli też zaczyna odbudowywać chrześcijaństwo, powołuje nowe biskupstwa, każe wznosić kościoły i te działania, słuchajcie, Kazimierza doprowadziły do sytuacji, że dostał przydomek Odnowiciel. To jest, słuchajcie, ten moment, kiedy zaczynamy wychodzić z kryzysu. Ja przypominam, kryzys zaczął się za czasów jego ojca, Mieszka II, który początkowo musiał uciec z Polski, potem jego brat przejął władzę, Bezprym. Bezprym zostaje zamordowany, Mieszko wraca. Kiedy Mieszko II umiera, księciem zostaje, słuchajcie, Kazimierz. Kazimierz nie radzi sobie, początkowo traci Mazowsze, Pomorze, Czesi zabierają Śląsk. Kazimierz szuka pomocy w Niemczech, ponieważ tam musiał się schronić, dostaje tą pomoc, wraca i zaczyna odnawiać, odbudowywać państwo poprzez zdobycie Wielkopolski, Małopolski, następnie przyłącza Mazowsze, Pomorze Gdańskie, odbiera Śląsk, buduje kościoły, odnawia biskupstwa, przywraca wiarę chrześcijańską. Stąd przydomek jeszcze raz, Kazimierz Odnowiciel.
I to jest ten kryzys, ta pierwsza część lekcji, kiedy to państwo się zaczynało tak jakby tracić na znaczeniu, a z drugiej strony mamy tą odbudowę, tak? Nadal czegoś nie mamy. Nadal nie mamy, słuchajcie, insygniów, czyli Kazimierz Odnowiciel w takiej naszej historii, gdybyśmy mieli sobie rozpisywać, nie był królem. Był księciem, był władcą, ale nie był koronowany, ponieważ nie ma w Polsce insygniów władzy. Kazimierz Odnowiciel umiera w 1058 roku, czyli takie 20 lat jego rządów bardzo mocnego odbudowywania państwa. I władzę po nim przejmuje trzeci dzisiaj omawiany król, Bolesław Śmiały, zwany też Bolesławem Szczodrym. Szczodry, bo rzeczywiście wspierał kościoły i był niezwykle hojny dla kościołów. A dlaczego śmiały? No bo był odważny, bo rozpoczynał podboje, czyli wracał do tego momentu, kiedy jest państwo dosyć silne i na przykład udaje mu się, walczy z Czechami, na pewno udaje mu się odzyskać Grody Czerwieńskie i tu na mapie będziemy widzieć ten najjaśniejszy kawałeczek tutaj, że Grody Czerwieńskie jako ostatnie zostają przyłączone. To właśnie zasługa Bolesława Śmiałego. Swoje cele bardzo dużo realizuje na drodze dyplomacji, a to jest czas, o którym kiedyś gdzieś tam już w historii mówiliśmy. To jest czas, kiedy kolokwialnie, czyli tak zwykle mówiąc, pokłóciło się dwóch panów. Był to papież Grzegorz VII i cesarz niemiecki Henryk IV. Ja przypominam, że oni się pokłócili o inwestyturę. To oznacza, że oni się pokłócili o nadawanie stanowisk kościelnych. Jak sami wiecie z historii, to tak naprawdę wygrał papież, ale nasz nowy władca obserwuje tą kłótnię i w pewnym momencie postanawia stanąć po stronie papieża. I to był dobry wybór, ponieważ kiedy papież wygrał tą rywalizację, to nakazał cesarzowi niemieckiemu oddać insygnia, które były w rękach niemieckich, i w 1076 roku nasz władca Bolesław Śmiały zostaje koronowany na króla w katedrze gnieźnieńskiej. Słuchajcie, i pomimo takich licznych sukcesów, bo ten król miał dużo sukcesów, bo i pokonał Czechów, i odzyskał Grody Czerwieńskie, i odzyskał insygnia królewskie, zostaje znowuż królem, to w pewnym momencie wplątał się w kłótnię, znaczy w kłótnię, w taką rywalizację, ponieważ nie do końca rządy Bolesława Śmiałego podobały się wszystkim możnym. I ci możni się zbuntowali, a na czele buntu stanął biskup krakowski Stanisław.
I w tym momencie możnowładcom nie podoba się, że ten król jest taki silny, że on rzeczywiście ma posłuch. Królowi udało się stłumić ten bunt, ale jednocześnie skazał biskupa Stanisława na śmierć. I to była rzecz, słuchajcie, taka, która można powiedzieć przekreśliła jego karierę, ponieważ tak ludność się oburzyła, że król skazuje na śmierć biskupa krakowskiego. Pamiętajcie, że jesteśmy w średniowieczu, tak? Więc biskup jest naprawdę poważaną osobą. Tak to wzburzyło społeczeństwo, że w obawie przed swoim życiem Bolesław ucieka z kraju. Ucieka i chroni się na Węgrzech. Mamy po raz pierwszy sytuację, kiedy w nawiasie lata panowania nie będą kończyły się śmiercią króla, tylko taką ucieczką króla z Polski. Tam po kilku latach umiera w niewyjaśnionych okolicznościach. Podsumowując, bardzo dużo się działo, słuchajcie, za czasów tych trzech władców. Mieliśmy jeszcze raz trzech władców. Mieszko II, który przechodzi kryzys jako władca i państwo również przechodzi kryzys. Następnie jego syn Kazimierz, zwany Odnowicielem, który to państwo musi podźwignąć, odnowić. I Bolesław Śmiały, który utwierdza to państwo w takiej potędze, ale wplątuje się w konflikt z biskupem i z naszego państwa musi uciekać. Na razie to koniec historii. Proszę sobie prześledzić wszystko w podręczniku, pooglądać wszystkie ilustracje, bo tutaj też mamy bardzo fajny obraz, kiedy Kazimierz Odnowiciel wraca do Polski. Mamy na przykład na tym obrazie złamany krzyż, który mówi nam o tym, że wiara chrześcijańska pada. Mamy też zwłoki duchownego pod tym krzyżem, czyli to duchowieństwo gdzieś pada. Prześledźcie, poczytajcie sobie wszystko i zobaczcie, jak wyglądało państwo w epoce kryzysu i odbudowy. Dziękuję serdecznie.